Dzień dobry, jestem Adam. Wraz z moim kolegą przeprowadzimy dzisiaj sondę na temat, dlaczego jest taka mała frekwencja w wyborach do Europarlamentu. Przeprowadzimy ją wśród mieszkańców naszej gminy. Jak pan sądzi, dlaczego jest taka mała frekwencja w wyborach do Europarlamentu?
Ludzie nie wierzą ludziom, którzy startują. Mają po prostu słabe, małe zainteresowanie.
Ponieważ politycy mm, mało ingerują w życie społeczne mieszkańców oraz rodaków, nie?
To znaczy podejrzewam e, sytuację taką, że e, tak jak w naszych wyborach e, parlamentarnych e, teraz jest duża różnorodność tych partii i one między sobą, że tak powiem, konkurują cały czas i, i ten elektorat nie wie po prostu konkretnie na, na którą opcję się w danym momencie nastawić. I, i przez to jest takie, przez to rozdrobnienie jest takie to, to, troszeczkę zamieszanie. A pikanterii dodaje temu cała sytuacja też polityczna i, i Polski, i Ukrainy i tak dalej. To, to wszystko się ma to na to jednak wpływ. Także tak bym
A ja nie orientuję, nie interesuję się za bardzo polityką, szczerze mówiąc. Nie, to takie tematy to nie za bardzo. Nie interesuje mnie w ogóle polityka, absolutnie.
Mało, bo ludzie, ludzie nie interesują się tymi rzeczami tak za bardzo. Bo nie wierzę rządom i tym wszystkim, co się dzieje w kraju.
Ojejku, no nie wiem, może, może ludzie się jakoś tak nie interesują, tym nie orientują, może dlatego, nie wiem.
Dlatego, że politycy są tacy, jacy są, a, a większości ludzi to nie bardzo interesuje, co, co, co oni chcą przedstawić tym wszystkim.
Sądzę, że ludzi to po prostu nie interesuje. Są niedoinformowani, no i nie wiedzą, jakie z tego korzyści płyną.
Myślę, że powodów jest wiele, ale wśród najważniejszych wymieniłbym to, że w społeczeństwie mamy takie ogólne, takie tendencje, że raczej nie ufamy politykom. Myślę, że to dotyczy każdego szczebla. Polacy są po prostu nieufni jako naród. Może jest to troszeczkę spowodowane naszymi doświadczeniami. Z jednej strony nie wierzymy tak do końca, czy osoby, które wybierzemy, faktycznie będą reprezentowały nasze poglądy w momencie, kiedy będą już w Europarlamencie. Po drugie, chyba nam się troszkę tak wydaje, że Polska to jest mały kraj w dużej Unii Europejskiej i mamy małą siłę przebicia, więc nawet jeżeli wybierzemy kogoś dobrego, to pytanie, czy będzie w stanie coś dla nas faktycznie wywalczyć.
Uważam, że ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, ale tak naprawdę sześćdziesiąt procent naszego polskiego prawa obowiązującego dzisiaj jest uchwalanych właśnie w Parlamencie Europejskim, dlatego powinni politycy bardziej zainteresować nas tą sprawą, bo jest ona bardzo istotna dla naszego kraju, a niektórym się wydaje, że to, co jest w Brukseli, zostaje w Brukseli. Niestety tak nie jest, w sumie niestety, no może na szczęście, ponieważ dużo obowiązującego prawa, które tam zostało uchwalone, jest bardzo korzystne dla naszego kraju. Politycy powinni bardziej starać się przekonać nas, wyborców, że to, co się tam dzieje, jest bardzo istotne dla naszego kraju.
Ponieważ społeczeństwo jest mało doinformowane, nie mamy takiego poczucia eu- wspólnoty europejskiej. Myślę, że to jest najpoważniejszy aspekt.
Jak temu można zaradzić?
No niestety muszą się wywiązywać ze swoich obietnic, które obiecują.
No żeby jakieś, nie wiem, spotkania z mieszkańcami, z... takie różne, żeby debaty były albo...
Jak temu zaradzić? No, znaczy tak na, na naszym środowisku tutaj, powiedzmy sobie na miejscu, to, to jednak te partie, które tutaj na, na naszym terytorium, że tak powiem, występują tu na naszym terenie, powinny jednak się zdążyć do jakiegoś zjednoczenia, do wspólnych wystawienia kandydatur, a nie każdy sobie, bo tak po prostu ten elektorat się de facto dzieli, no, bardzo się dzieli i nie ma, nie ma po prostu jakiejś czytelnej spójności w tym wszystkim. No tak to wygląda. To moje...
Jak zaradzić, no. Trzeba od nowa wybory jakieś robić albo także odpowiednich ludzi, nie? Wybrać do Europarlamentu, a żeby coś ich pokazali, nie?
E, no nie wiem, więcej o tym mówić, może więcej, to, więcej o tym, więcej ogłaszać, jakieś, jakieś właśnie poprzez różnego rodzaju te, no jak to się mówi, nie reklamy, tylko kampanie wyborcze, o coś takiego.
Nie mam bladego pojęcia.
Sądzę, że powinno się przeprowadzać kampanie informacyjne na szeroką skalę.
Myślę, że tutaj też to nie jest taka łatwa sprawa. Polacy, jak już wspomniałem, są narodem nieufnym, co powoduje, że trzeba ich przekonać. Myślę, że politycy powinni traktować swój zawód troszeczkę tak w kategoriach marketingowych, to znaczy w obecnym świecie chcąc coś sprzedać, a myślę, że polityk swoje usługi do jakiegoś stopnia sprzedaje, trzeba się odpowiednio zareklamować, trzeba wyjść do ludzi naprzeciw, ponieważ oni sami raczej nie mają czasu, żeby się interesować polityką sami w sobie. Może bardziej w kwestiach takich plotkarskich, tak bym to określił. Sam jestem wyborcą i na dobrą sprawę uważam, że jestem niedoinformowany, jakie są programy wyborcze, co kto reprezentuje, jaką opcję i czy naprawdę jest to spójne z moimi poglądami. Więc nie jest to łatwe, ale myślę, że powinni przede wszystkim postarać się wyjść naprzeciw do ludzi. To jest najważniejsze.
Uważam, że politycy europejscy powinni bardziej wychodzić do ludzi. My tak naprawdę nie mamy pojęcia, co się dzieje e, tam gdzieś w Brukseli.
Powinno być więcej reklam, myślę, więcej informacji na ten temat. Ja sam nie wiem, kiedy odbędą się wybory, więc no nie ma w ogóle informacji na ten temat.
Dzięki Ci bardzo.